Wróciłam z zakupów, myję ręce i słuchajcie, jestem przed okresem. Mam PMS i oczywiście ubzdurałam sobie, że ja muszę zjeść sernik. I to jeszcze nie byle jaki sernik, tylko sernik nowojorski. To ja kupiłam. Takie to są mini nie piecza, co mi się dzisiaj dzieje? Papryki i one będą do faszerowania. One się nazywają papryki do faszerowania. Szkoda, że tyle plastiku, nie? Ale są takie malutkie, więc będą idealne. A jutro robię imprezę, więc też będziemy gotować. I jeszcze jakbyście myśleli, że PMS nie wszedł wystarczająco mocno, to nie mam tacki, nie mam takiej tortownicy i zapomniałam jej kupić w sklepie. Więc Bartosz właśnie pojechał i wysyła mi zdjęcia, jaką ma kupić. Zaczynamy przygodę z sernikiem. Co może pójść nie tak? Jeśli chodzi o spód, to będziemy rozdrabniać herbatniki. Ja mam takie zwykłe. Dam jeszcze szczyptę soli, bo słone i słodkie to jest dobre połączenie. Wlewam do tego proszku rozpuszczone masło i muszę wymyć blachę, którą kupił mi Bartosz. Ja mam tutaj 24 cm. W ręce mam papier do pieczenia. Wysypuję ciastka. Jeśli chodzi o masę, to najlepiej byłoby ten ser przemielić. Ja nawet nie mam maszynki, więc będzie improwizacja z blenderem, takim ręcznym. Na górze?
No. Chyba że myłaś dzisiaj.
Wczoraj myłam.
A, to okej.
Kurczę, to jest takie tak dobrze zmielone, że chyba nawet nie trzeba. Mam nadzieję, że w tej misce się wszystko zmieści, bo dodajemy 200 gramów cukru. To jest dużo. 3 łyżki mąki. 200 ml kwaśnej śmietany. 3 jajka w temperaturze pokojowej, a ja je dopiero wyciągnęłam z lodówki.
Mamy to. I jako, że to się będzie piekło w kąpieli wodnej, musimy to obłożyć folią aluminiową, żeby było szczelne, bo tutaj się nie może dostać woda. Nie mam jeszcze dokładnego pojęcia, jak to dobrze zrobić. Bo jeśli woda się tutaj dostanie, to namoknie nam ten spód. I to nie będzie nic dobrego. Wylewam masę. Teraz uwaga, do nagrzanego piekarnika na środkową blachę. Czy mi się to nie wywróci? Wkładamy sernik i tu wlewamy gorącą wodę. Jest 2:00 w nocy, ale muszę sprawdzić, jak to wygląda, bo nie zasnę. Ale wydaje mi się, że dostała się tam woda. Witam Was następnego dnia. Mamy 1,5 godziny do przyjścia gości i zabieramy się za przygotowanie przekąsek. Będą na ciepło. Chcę zrobić takie mini pizze, takie mini zapiekanki, takie, no zresztą dobra, zobaczycie. Standardowo każdy przepis zaczynamy od cebuli. Bartosz, proszę wyłączyć, to jest mój pomagier Bartosz. <laughs> Obiera właśnie pieczarki. Ja obieram cebulę i będziemy podsmażać pieczarki do zapiekanek i do tych mini pizz. Jak na złość trafiłam na tak ostrą cebulę. Masakra. Bartosz mi pokroił i obrał pieczarki. Pieczarki się podsmażają, więc ja zrobię teraz najszybszą i chyba trochę boomerską sałatkę, czyli gyros. Układamy wszystko warstwowo. Już mam przygotowane. Kurczak podsmażony w przyprawie gyros. Cebulka. Może ją trochę posolę jeszcze, żeby zmiękła. Ogórek konserwowy, może być kiszony też. Teraz smarujemy to majonezem, oczywiście kieleckim, jedynym słusznym. Następnie wlatuje kukurydza. Można dać jeszcze paprykę, jak ktoś lubi, ja średnio. Kolejna warstwa to ketchup. I na górę idzie sałata lodowa.
I teraz do lodówki niech się przegryzie. A tutaj pieczarki widzę już podsmażone. Zaraz się nimi zajmiemy. Jeśli chodzi o przekąski na zimno, to kupiłam coś takiego, chrupiące bułeczki. I to bym chciała... Uuu, fajnie to wygląda, patrzcie. I to jest takie naraz. Gdzie jest focus w tym momencie? O. I tutaj bym chciała ułożyć na przykład pomidorki z czosnkiem albo serek Philadelphia i jakieś warzywka. I to może na jakimś talerzu albo na desce. Tak zrobimy. Sernik, jak widać, już napoczęty. Jest bardzo dobry, ale to nie jest sernik taki nowojorski. Jest pyszny, kremowy, jest delikatnie puszysty, a te amerykańskie, no one muszą być jednak takie gładkie. To chyba musi być ta Philadelphia po prostu. Ale mamy tutaj też szarlotkę od Bartosza dziadka i ona wygląda przepysznie. Zobaczcie na tę pianę. Tutaj mam przygotowane takie małe zapiekanki. Dałam te podsmażone pieczarki z cebulą i na górze jest tarty ser. I to idzie do piekarnika i jeszcze zrobimy takie mini pizzę. Tutaj mam gotowe ciasto na pizzę. Idę na łatwiznę i będę robiła ciasta. I z niego wytnę. Kurczę, ono jest takie miękkie. Bo to wygląda taki cute. No jak mini pizza. Dobra, mamy przygotowane. Dajemy sos pomidorowy. Ja tutaj mam koncentrat pomidorowy, podsmażona cebulka, czosnek, przyprawy oregano. Teraz idą pieczarki, to są te same, które dawałam do zapiekanek. I na górę idzie ser żółty. Boże, to jest malutkie bardzo. I można dać dodatki, jakie się lubi. My mamy salami i kukurydzę. Salami nie będą wszystkie, żeby też były opcje bezmięsne.
Ostatnio na Instagramie wyświetliły mi się takie puszyste placuszki, wstawię Wam tutaj zdjęcie. I jest bardzo prosty przepis. 4 składniki. Jajka, mąka ziemniaczana, cukier puder, tutaj w tym przypadku jest erytrytol, ja mam zwykły cukier puder i proszek do pieczenia. Ja tutaj sobie już dałam cukier waniliowy i zobaczymy, czy to wyjdzie. Testujemy, wygląda bardzo fajnie i nadzienie będzie z takich jabłek. Po prostu jabłka podpieczemy z cynamonem. Dobrze, co tu jest? Jabłko obrać ze skórki, nie, za daleko. Białko oddzielić od żółtek i ubić na sztywną pianę. Ja dodam szczyptę soli, żeby się lepiej ubijało. Ile to już lat ja nagrywam food vlogi z tym jednonogim wariatem? 50 gramów mąki ziemniaczanej. To jest w ogóle chyba bardzo mało mąki. I w takim wypadku tutaj nie będzie glutenu, no bo nie ma pszenicy, tak? Nie ma mąki innej. Bo to jest chyba jakiś fit coś. Zdrowy, aha, zdrowy przepis. Wszystko jasne. O, ideal, no proszę. Miarka w oczach. I 1/4 łyżeczki do pieczenia. I teraz tak, do tych ubitych białek dodajemy te żółtka. 2. No nie wiem, to ma konsystencję pijany. Jak z tego się zrobią jakiekolwiek placuszki, no to będzie sukces. To wygląda jak nic, jakbym to miała zjeść. No dobra, nie, nie mów hop, nie narzekaj, Iza. Jest blacha do pieczenia. Piekarnik się grzeje. O, super, cudownie. Ma wyjść 8 placuszków, ale ja nie wiem, czy mi się tutaj tyle w ogóle zmieści. Zobaczymy. Powiedzmy, że tu będzie 1, zrobię 6. Już, o, ten się rozwalił. Nie, to nawet 6 mi nie wyjdzie. 2, 3, 4, 5. Dobra, dla mnie to jest 6 placuszków. Co prawda ten jest największy, no ale trudno. Idzie to do piekarnika na ile? 12-15 minut.
Placuszki się pieką, to my zrobimy w międzyczasie frużelinę z jabłek. Obieram je, pokroję w kostkę i podsmażę tak z cukrem i cynamonem. Ale dobre jabłka. Ale dobre jabłka.
Dobra, to ja uciekam i odzywam się do Was po powrocie.
Kurczę, wygląda trochę jak takie ciastko, ale jest mięciutkie jak beza. Przełamię to dla... A, oparzyłam się, bo dotknęłam. Dla dobra tego testu. Wow. No, taką ma ciekawą konsystencję. Dobra, kosztujmy. To smakuje jak taka pianka z ciasta. Ale nie wiem w sumie, czy się da tym najeść. Te 8 ciastek, placuszków, u mnie wyszło 6, ma mieć 500 kalorii. Ale to jest trochę takie nic. I na tym zdjęciu one były tak złożone na pół. No, jako taka słodka przekąska z takich 4 składników i jabłek, naprawdę spoko sprawa. Jak taka pianka z jabłuszkami.
Mam nadzieję, że nie oglądaliście tego filmiku na głodnego. W opisie zostawiam oczywiście wszystkie linki do przepisów, z których korzystałam. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu, a my widzimy się w następnych filmikach. Na razie, pa!